Witam serdecznie, moi drodzy, Marcin, sklepallmed.pl. Dzisiaj chcę Wam przedstawić wózek inwalidzki elektryczny ROBOOTER E60 PRO. Jest to wózek, który można powiedzieć jest nowością na polskim rynku. Natomiast to, co wyróżnia ten wózek od innych, przede wszystkim 12-calowe koła i zarówno przednie, jak i tylnie. Z przodu mamy koła wielokierunkowe. To powoduje, że wózek jakby jest troszkę bardziej zwrotny niż standardowe konstrukcje. Tylnie koła zaś mamy kołami pneumatycznymi pompowanymi. Natomiast co istotne w tym wózku? Oczywiście mamy ruchome podłokietniki, mamy tutaj pas bezpieczeństwa, mamy możliwość, zobaczcie, takiej stopniowej regulacji oparcia, tak naprawdę w dwóch płaszczyznach, czy w dwóch stopniach tak naprawdę. Jeżeli chodzi o podnóżek, jest składany, mamy pod spodem torbę z nośnością do 5 kg. Bardzo istotna jest tutaj też bateria, ponieważ możemy ją w bardzo prosty sposób wypiąć. Baterię możemy ładować, ma swoje niezależne gniazdo, także ten element zabieramy ze sobą. Wózek może być w samochodzie gdzieś schowany i możemy go ładować niezależnie. Oczywiście jest gniazdo ładowania tutaj pod joystickiem, takie standardowe, także to jest bardzo fajne. Oczywiście wózek jest wyposażony w koła antywywrotne, jest też wyposażony w tak zwany wolny bieg, czyli może być mogą być odpięte silniki, wózek możemy pchać. Co ważne, bateria jest fajnie zapięta, jest schowana pod siedziskiem, bardzo estetycznie wykonana. Co jeszcze istotne, to tutaj z tyłu mamy taki wbudowany plecak, też bardzo fajna konstrukcja, chroni przed deszczem, przed różnymi warunkami atmosferycznymi. Natomiast no, wszystko to jest bardzo ładnie zrobione ze smakiem i jakość wykonania też stoi na bardzo dobrym poziomie. Co ważne, tutaj dystans, jaki możemy pokonać wózkiem, jest bodajże do około 20 km. Te wszystkie parametry techniczne, jeżeli bym się pomylił, no to sprawdzicie na naszej stronie www.sklepallmed.pl. Natomiast dzięki tym kołom naprawdę wózek bardzo fajnie jeździ. Tutaj są takie no, błotniki, które powodują, że jest ograniczona możliwość no, ubrudzenia po prostu ubrań, jeżeli jedziemy faktycznie w jakichś warunkach mniej estetycznych. Na pewno warto zwrócić uwagę na te koła, ponieważ to dają one dobre właściwości jezdne, natomiast tutaj są pewne przestrzenie, mogą w nie wchodzić kamyki i na pewno jeżeli mamy w domu jakieś bardzo miękkie podłogi, czy drewniane, czy nawet panele, to warto zwrócić uwagę, czy tutaj przed wjazdem do domu ten kamyk gdzieś nam się nie wbił, żeby później faktycznie nam nie porysował podłogi, krótko mówiąc, to może być taki jeden z mankamentów. Natomiast wózek ma 5 biegów, funkcję uczenia się, wtedy jeździmy tylko na dwóch biegach, pierwszym i drugim, prędkość maksymalna do 8 km na godzinę, nośność do 150 kg, także też fajna.
Możliwość dokupienia drugiej baterii, też jest możliwość dokupienia paru akcesorii, mam tutaj na myśli pokrowiec, jakieś uchwyty na kule. Jest to wszystko w specyfikacji na naszych stronach podane www.sklepallmed.pl, także będziecie tutaj mogli sobie to wszystko sprawdzić. Co ważne, wózek też można połączyć z aplikacją. To powoduje, że możemy sobie wózkiem sterować aplikacją, natomiast trzeba pamiętać, że wtedy ta prędkość maksymalna będzie tylko do drugiego biegu, ona będzie wtedy do około 4 km na godzinę, bo tak jak wspomniałem, wózek ma 8 km na godzinę. Fajną opcją tutaj też są te podłokietniki. One są naprawdę miękkie, przyjemne w dotyku, fajny efekt. Tutaj pod spodem też mamy lampkę, nie wiem, czy teraz widać, natomiast takim kliknięciem ją zapalamy i wyłączamy. Natomiast na górze mamy dwa porty USB i C, także też fajna opcja. Można sobie domontować jakiś uchwyt do telefonu i na przykład no, też sobie doładowywać telefon. Natomiast trzeba pamiętać, że na pewno wtedy troszkę zasięgi mogą nam spaść. Oczywiście ten ogólny zasięg będzie uzależniony od wielu czynników, od wagi pacjenta, od terenu, w jakim się poruszamy. Natomiast wózek naprawdę jest dobrze wykonany, wygląda w bardzo fajny sposób. Także moi drodzy, jeżeli interesuje Was tematyka wózków inwalidzkich elektrycznych, to serdecznie zapraszamy do kontaktu z sklepallmed.pl. Pomożemy Wam w doborze tego sprzętu, w dofinansowaniach, wszystko wytłumaczymy od A do Z. Pamiętajcie też, że organizujemy prezentację i co ważne, że są to wyroby medyczne, należy je używać zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Ja teraz serdecznie pozdrawiam, miłego dnia.